Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Aborcja jest to temat niegasnący i dlatego wymagający wciąż pogłębiania wiedzy, powtarzania argumentów, poszukiwania odpowiedzi. Te odpowiedzi istnieją. W historii walki z aborcją, w historii ruchu prolife wszystkie argumenty za życiem już padły, także odpowiedzi istnieją, są na wyciągnięcie ręki i dlatego dzisiaj kolejna książka, która pomoże te argumenty zebrać, uporządkować, być może znaleźć jakieś nowe odpowiedzi, z którymi do tej pory Państwo się nie zetknęli. Laura Lipińska, Lektury bez cenzury, zapraszam. Dorota Sobolewska-Bielecka, Dzieciom, które chciały żyć. Jest to niewielkich rozmiarów książka, jak Państwo widzą. Bardzo dobrze wydana, bardzo dobrze złożona, lekko i no powiedzmy przyjemnie się ją czyta. Nie jest to temat, który daje przyjemność, natomiast czyta się ją bez większych trudności. Jest to książka podzielona na dwie części. Pierwsza część to jest swoiste Q&A, różne pytania i odpowiedzi na te pytania, z którymi z pewnością wielokrotnie się Państwo zetknęli. Ja przeczytam kilka z nich, żeby mieli Państwo jakieś wyobrażenie, jakie to są pytania. Jeśli ta istota jest tak mała, to jak może być człowiekiem? I odpowiedź. Badania dowodzą, że istota ludzka od początku swojego powstania nie jest bezkształtną masą, zlepkiem komórek, galaretką, lecz morfologiczną całością, kompletnym i pełnowartościowym organizmem, który rozwija się z ogromną szybkością. Ty też byłeś tym zapłodnionym jajem, tą drobinką, która urosła, rozwinęła się w dziecko, a następnie w dorosłego człowieka, którym dzisiaj jesteś. Czy dziecko w łonie matki odczuwa ból? W 9. tygodniu dziecko odczuwa ból niemal całą powierzchnią ciała. Reaguje na ból jak dorosły człowiek, stara się uniknąć dotykania go i ucisku, wykonując ruchy obronne, przesuwając się w tył, machając rękami i nogami, wykrzywiając twarz. Myśmy ostatnio na stronie Fundacji Życie i Rodzina ratujzycie.pl wypuścili wywiad z panią Beatą Głodzi, która zajmuje się właśnie neurologią dziecięcą, jest także licencjonowaną położną i ona dała bardzo konkretne odpowiedzi na to, dlaczego jest tak, że to dziecko odczuwa ból i jak straszny jest to ból, jak ogromny jest to ból. Bardzo Państwu polecam ten wywiad, żeby zerknąć sobie, poszerzyć wiedzę w tym temacie. Jest to naprawdę coś przerażającego, bo no, dzieciom robi się tak przeogromną krzywdę, że to tak naprawdę nie mieści się w głowie. Mamy również kwestię syndromu postaborcyjnego, tego, że te dzieci zadają sobie pytanie, dlaczego ja żyję, a inni zginęli. Syndrom postaborcyjnego, który pojawia się wśród rodziny, nie tylko u kobiet, ale u ojców i właśnie rodzeństwa. Dlaczego ja żyję, a inni zginęli? To jest nawracające pytanie, po prostu syndrom ocaleńca. Mamy też kwestię na przykład tego, że nielegalność aborcji zmniejsza śmiertelność wśród matek. Mamy tutaj opisane także rozwój dziecka w życiu płodowym, w jakim stanie jest dziecko w pierwszym tygodniu, w ósmym, w dziewiątym, co tam się zmienia w poszczególnych miesiącach i trymestrach. Także myślę, że książka jest naprawdę bardzo ciekawa i warta tego, żeby po nią sięgnąć. I tutaj jeszcze na końcu jest bardzo ciekawa rzecz, na końcu pierwszej części zachęta do działania. I tutaj różne sposoby na działanie autorka podaje, ale między innymi pisze o tym, żeby ukazywać prawdę o aborcji, a także o tym, żeby naciskać na polityków. Nie bądźmy obojętni i bierni w sprawach obrony życia. Piszmy listy do tych, którzy nas reprezentują na różnych szczeblach władzy lokalnej i państwowej, radnych, posłów, senatorów. Przychodźmy na spotkania z nimi, głosujmy na kandydatów, którzy bronią poczętego życia. Ja myślę, że to jest bardzo cenne wyzwanie. Naprawdę trzeba naciskać polityków, trzeba przypominać im o tym, że jesteśmy za życiem, bo prawo tworzy rzeczywistość wokół nas, wpływa też bardzo silnie na moralność, więc nie wystarczy edukować społeczeństwo, trzeba także ustanawiać dobre prawo. I teraz jest okazja, żeby nacisnąć na konkretnego polityka. Zbieramy podpisy pod petycją do Andrzeja Dudy o zawetowanie jakiejkolwiek proaborcyjnej ustawy, która może trafić na jego biurko. Tych ustaw w tym momencie w Sejmie jeszcze zostały 3 nieszczęsne ustawy przeciwko życiu. I można zbierać podpisy zarówno internetowo, na stronie twojepetycje.pl dostępna jest ta petycja. Można też wydrukować kartę, zbierać wśród znajomych i odesłać później do nas na adres fundacji, dostępny u nas na stronie ratujzycie.pl w zakładce kontaktowej, ale także na karcie jest ten adres podany. Także bardzo zachęcam do tego, żeby zbierać te podpisy. Tutaj nie jest wymagany PESEL, bo jest to petycja, a nie inicjatywa ustawodawcza, bo to jest bardzo ważne, żebyśmy pokazywali politykom, że nie życzymy sobie zabijania w Polsce dzieci. Także to jest w pierwszej części tej książki. Natomiast druga część książki to są historie, krótkie historie, które mają przybliżyć, uplastycznić trochę to, czym jest rzeczywistość aborcji, bo bardzo łatwo używać tego słowa. Aborcja, właśnie mówi się tej różne inne eufemizmy, zabieg, tak, przerwanie ciąży, to się łatwo mówi. Natomiast mało kto myśli o tym, uświadamia sobie, jaki dramat się za tym kryje. Nie tylko dramat tych kobiet, które no, przeżywają straszne rzeczy w związku z aborcją, ale także dramat dzieci, które giną w samotności i bólu.
I tutaj poruszę może dwie historie, które szczególnie mnie jakoś dotknęły. Pierwsza to jest kwestia przymuszania do aborcji. Wciąż się wahałam, ale moi bliscy chyba już zdecydowali za mnie. Nie było w moim otoczeniu osoby, z którą mogłabym to jeszcze przedyskutować. W dodatku Ewa nie dawała za wygraną. Pamiętasz nasze plany, marzenia? Za kilka miesięcy będziemy studiować i mieszkać w akademiku. To cudowne życie, zachwalała. To przeważyło, przestałam się wahać. Jak się okazało, wszystko było już załatwione, a lekarz w prywatnym gabinecie czekał na mnie. Wyszłam tam sama. Pielęgniarka od razu kazała mi się rozebrać i położyć. Choć wiedziałam, po co przyszłam, to spodziewałam się od nich jakiegoś zrozumienia. Może liczyłam, że każą mi to jeszcze przemyśleć. Jednak lekarz chłodno i stanowczo wydawał polecenia. Proszę się wreszcie rozebrać, ponaglał mnie. Zaraz zaczniemy zabieg. Nie robicie żadnych badań, USG czy innych? Proszę pani, lekarz był już trochę zniecierpliwiony. Za pół godziny mam następną pacjentkę. Pani przyszła na zabieg, tak? To zaczynajmy. To jest coś, o czym się nie mówi, albo o czym mówi się bardzo rzadko. To jest to, że lekarze zabijając sami siebie dehumanizują i naprawdę lekarze, którzy robią aborcję, nie są lekarzami troskliwymi czy czułymi, niszczą w sobie wszelką wrażliwość, muszą to zrobić, żeby być w stanie przeprowadzać zabieg zamordowania dziecka. Oni doskonale zdają sobie sprawę z tego, co robią i co to dziecko przeżywa. Muszą się w pewnym stopniu odczłowieczyć i to robią i później te pacjentki przeżywają naprawdę straszne chwile. Druga kwestia to jest to właśnie przymuszenie do aborcji. Na stronie Ratuj Życie ostatnio pojawił się wywiad z pewną kobietą, która zdecydowała się podzielić z nami swoją historią. Jak było, gdy była bardzo młoda, została zgwałcona i to była jedna trauma, a druga trauma to było to, jak była przymuszana do aborcji. Jeszcze nawet nie było wiadomo, czy jest w ciąży, a już otoczenie zdecydowało za nią, że musi dokonać aborcji i w momencie, kiedy ona powiedziała, że tej aborcji dokonać nie chce, no, dołożono jej kolejną traumę tak naprawdę. Była traktowana w zasadzie na równi z tym zbrodniarzem. Więc no, społeczeństwo, które popiera aborcję, staje się naprawdę bardzo, bardzo okrutne, nie tylko wobec tych dzieci, ale także wobec kobiet, które no właśnie chcą tych dzieci bronić. Nie chcą zdecydować się na mordowanie, na zabijanie niewinnych istot. Na ratujzycie.pl ten wywiad jest dostępny, również bardzo zachęcam, żeby się z nim zapoznać, jest bardzo poruszający i też pokazuje właśnie tę rzeczywistość aborcji. Kolejna rzecz, która w tej jednej historii mnie poruszyła, to jest jej zakończenie, ponieważ ta bohaterka żałowała bardzo tego, co zrobiła.
I kiedy kilka lat później zetknęła się znowu z tym lekarzem, powiedziała mu, że żałuje i że ma też do niego żal o to, że nie zostawił jej czasu do przemyślenia decyzji. Potraktował ją w taki sposób, który nie zostawił jej właśnie pola nawet na to, żeby pomyśleć. A on odpowiedział: nie zrobiłem niczego, co byłoby nielegalne. To, co zrobiłem, było zgodne z prawem. I tym się zasłonił. I to jest już setny raz chyba, o czym my mówimy cały czas w fundacji, czyli rola prawa. Prawo tworzy rzeczywistość, prawo tworzy też moralność. Jeżeli zgadzamy się na to, żeby w prawie był zapis, który pozwala na mordowanie, to ludzie będą ginąć. Najpierw ci najmniejsi, ci, którzy nie mogą nawet krzyknąć w swojej obronie, a później kolejno następne grupy społeczne. Także rola prawa jest naprawdę przeogromna. I kolejna rzecz to jest właśnie zachowanie lekarzy. Fundacja Życie i Rodzina broni teraz przez cały czas pani Weroniki ze Starogardu Gdańskiego i wywiad z nią również znajduje się na stronie fundacji, która także odmówiła lekarzowi dokonania aborcji na swoim dziecku. On stwierdził, że dziecko będzie chore, zaproponował aborcję. Kiedy ona odmówiła, potraktował ją bardzo ostro. Ona później na profilach jakichś społecznościowych odradzała innym kobietom wizytę u tego lekarza, nie tylko ze względu na doradzanie w aborcji, ze względu na złą diagnozę, ale też ze względu na to, jak ją traktował. I on za to ją pozwał. I również nie ma tutaj żadnych przemyśleń głębszych, nie żałuje, pomimo tego, że ona również kiedyś zetknęła się z nim gdzieś przypadkiem na jakimś parkingu i pokazała mu swojego syna, który jest całkowicie zdrowym dzieckiem, poza tym, że znosi skutki emocjonalne bardzo trudnej ciąży. Dzieci bardzo silnie odbierają wszystko to, co dzieje się w czasie ciąży z ich matką. No i ten lekarz nie ma jakiejś refleksji, nie żałuje tego, że proponował aborcję. Nie rusza go widok tego dziecka, które się urodziło, jest piękne i zdrowe, natomiast zdecydował się pozwać matkę. I ostatnia kwestia to jest właśnie syndrom postaborcyjny, który też jest trochę abstrakcyjny, jak się o nim mówi, mówimy o cierpieniu i tak dalej, natomiast brakuje może trochę konkretów czasem. I tutaj jest konkretna historia, która pokazuje, jak spełnia się syndrom postaborcyjny. Kiedy 4 lata później wyszłam za mąż i urodziłam syna, zaczęłam odczuwać skutki aborcji. Chciałam kochać własne dziecko, przytulać je, cieszyć się nim, ale nie potrafiłam. Słuchałam, jak płacze i nie potrafiłam podejść, by wziąć je na ręce. Syn zarzucał mi rączki na szyję, a ja go odsuwałam. Uśmiechał się do mnie, a ja odwracałam twarz. Ilekroć spojrzałam na niego, przypominało mi się tamto dziecko, które odrzuciłam, zabiłam. Czułam, że teraz nie zasługuję, by przytulić syna, że jestem go niegodna. To jest dla mnie straszna udręka. Jedną fatalną decyzją zamieniłam moje życie w piekło. Dręczy mnie straszna tęsknota za pierwszym dzieckiem.
Przypomina mi ono o sobie tym strasznym snem, który wciąż się powtarza. Wolałabym już nigdy nie obudzić się z tego snu, skoro i moje dziecko nie powróci. I to nie jest, drodzy Państwo, tak, że teraz jacyś źli proliferze wywołują wyrzuty sumienia w kobietach i te kobiety przez to cierpią. Nie. Ten syndrom postaborcyjny jest obecny, bo kobieta zdaje sobie sprawę z tego, co robi w momencie, kiedy dokonuje aborcji i może później udawać przed sobą, że tego nie wie, że to była dobra decyzja, że to było okej, ale tak nie jest. I to będzie za nią wracało, będzie ją dręczyło i będzie dręczyło całą jej rodzinę. Kolejne dzieci, które urodzi, czy te dzieci, które już ma, jej męża, bardzo wiele rodzin po aborcjach się rozpada, nawet rodziców, jakichś dalszych krewnych, przyjaciół, bo też taka kobieta cierpiąc staje się bardzo, bardzo trudna dla otoczenia, nie jest w stanie nic złagodzić jej bólu, to naprawdę jest długoletnia terapia, poszukiwanie spokoju, poszukiwanie wybaczenia też od tego dziecka, które zostało zamordowane. Także polecam tę książkę, polecam się z nią zapoznać, zakupić, czytać, polecać też innym, poszukiwać tych argumentów i przede wszystkim działać, działać, żeby ta straszna rzeczywistość aborcji zniknęła na śmietniku historii jak najszybciej. Ja dziękuję za dzisiaj i mam nadzieję do zobaczenia już niedługo.